Ilu jest Kaszubów na kaszubskiej pielgrzymce?
<laughs> Wszyscy. Bo Kaszubi dzielą się na tych, którzy są z Kaszub, i tych, którzy są z południowych Kaszub, czyli wszystkiego, co jest gdzieś tam poniżej naszej pięknej kaszubskiej ziemi. Wędruje nas 180 osób w tej chwili. Tyle wyszło z Helu, wędruje przez półwysep. Jest rzeczywiście grupa około 70-80 osób, która przyjechała do nas z Polski. To są pielgrzymi z różnych rejonów, z Mazowsza, z Kujaw, ze Śląska, ale chcą uczestniczyć w tej najdłuższej pieszej pielgrzymce. Chcą też chłonąć tę naszą kaszubską pobożność, naszą kaszubską kulturę, którą dzielimy się na trasie, także cieszymy się z ich obecności i z tego, że zasilają nasze szeregi.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża.
Istotą i celem pielgrzymki kaszubskiej od samego początku, takie było założenie też świętej pamięci księdza Treli, było to, żeby pielgrzymka kaszubska niosła pomoc Ojcu Świętemu. W związku z tym wszystkie nasze intencje to są też intencje, które wspólnocie Kościoła powierza papież Franciszek. Więc to jest taka pierwsza intencja. Druga to jest intencja modlitwy o powołania. Powołania kapłańskie, powołania do życia konsekrowanego. Więc to jest też coś, co leży nam bardzo mocno na sercu. A tak to każdy pielgrzymuje w swojej jakiejś osobistej. Najczęściej są to intencje związane z życiem rodzinnym, z życiem małżeńskim. Jest tu dużo próśb o zdrowie, bo przecież każdy z nas zna kogoś czy ma w swojej rodzinie kogoś, kto dźwiga krzyż cierpienia, więc takie intencje z prośbą o zdrowie, o ulgę w cierpieniu bardzo często się pojawiają. Są intencje modlitewne za członków rodziny, za dzieci, za wnuki, czy za rodziców, za dziadków. Także tych spraw, które przedstawiamy Panu Bogu w drodze, jest całe mnóstwo. No i są też te intencje, które zostawiają nam nasi gospodarze, nasi dobrodzieje, którzy nas podejmują gościną, tak jak tutaj na Półwyspie Helskim. Teraz jesteśmy w Jastarni. Wspaniały poczęstunek, wspaniała atmosfera, wielka gościnność, więc te intencje, które też nam ofiarują nasi dobrodzieje, nasi gospodarze, proszą nas o modlitwę, zanosimy i też zanosimy naszą wdzięczność za to dobro, którego doświadczamy.
13. rôz dzes jidã. Jô chòdzã òd 2009 rokù, ale tak chëba na pielgrzimce tak richtich to 13. rôz. Bò tak, że tam krótczé etapë, czasã ni ma ùrlopù, czasã ten. Ale starómë sã co rokù bëc z Kaszëbama.
I jic całosc òd Hélu jaż na
W tim rokù nié, nie dô radë. Nie dô radë. Żonka chòruje, trzeba pracã robic. Kùsk òwies téż je na wczasë. Tak że, a emeritura sã szëkùje, trzeba wszëtkò szëkòwac, nié? Ale stądka jidã do Szimbarka, pózni òbôczimë. Na pewno dokùńdã dzes do Czãstochòwë jeszcze zajadã, òbôczã, nié? Spòtkóm sã tam z bracynama i mòże przed samą Czãstochòwą jeszcze dobôczimë dzes tam. Człowiek jidze z jakąs wiarą, nié? Ale jô wëszedł z taczégò założeniô w 96. rokù, że wszëtkò, co robiã, trzeba robic dlô Jezësa. Bò to, że më tu jidzemë z intencją, më tu mómë swòje intencje, wiadomò, są różné kłopòtë, różné ten. Ale w sumie, że co, sami më nie pòradzymë. To jidzemë, mòwimë: Jezës, słëchôj, wez sã tim zajmij, nié? A më to kùsk òfiarëjemë tegò bólu, tegò, jak to sã mówi, dreptaniô, tëch bòlącëch szpérów, nié? <laughs> Jo. No i to tak wszëtkò.
Czwarty raz na pielgrzymce. A dlaczego? Lubię chodzić, ale też dla Boga, dla wiary. Tak, przede wszystkim. Nie chodzę całą, bo z racji pracy, ale chodzę na ekstremalne drogi krzyżowe. Ja chodzę przede wszystkim dla wyciszenia. Dla wyciszenia, to jest dla mnie najważniejsze. To jest przepięknie, ja mówię, jestem ten czwarty raz i mam wrażenie, że ja już wszystkich znam. Jest tak miło, wszyscy, siostra, brat, wszyscy się uśmiechają. Super sprawa, super sprawa. Więź naprawdę duchowa bardzo.
Trzeba jic mądrze, trzeba òbùc dobré bótë, trzeba wząc dobré bótë, taczé schòdzoné, dobré, z dobrim spòdã, twardim, grëbim, żebë jednak, wiadomò, nié, mòżna i òdbic so nodżi i ten. No dobrze so òbùc, nié za grëbò. Nié. Różańc w rãkã, spiéwnik do rãczi, <laughs> mòdlitwa, jazda. Bòlec zawsze bãdze bòlec, no to zdarzi sã, kòntuzje sã zdarzą, to je normalné, cos tam dzes jaczis miãsień nacygnie, jakòs tam ściãgno nacygnie, to je normalné, nié? Zależi òd człowieka, ale przed pielgrzimką dobrze pòchòdzëc tak kùsk, nié? Pôrã dni tak sobie pòchòdzëc, 5 kilométrów, 6, 7.
Jaczis trening mùszi
bëc. Jo, tam spacerkã. Jo nié, no jô akùrat przedwczora më szlë do Stajszewa ze Stożëcë. Më szlë pierszi rôz, tak że jô móm 28 kilométrów zalicził w jednym dniu. Jeszcze z krziżã na rãce, nié? To jakò zaprawa bëła pòmału.
Ja mam kondycję, więc mnie nigdy nie boli, nie? <laughs> Więc nie, nie jest to takie straszne. Trzeba być dobrze przygotowanym, odpowiednie buty i jest okej. Wszystko jest do wytrzymania, człowiek wszystko wytrzyma. No, naprawdę. Ja bardzo dużo chodzę, jeżdżę rowerem, więc...
To takô je ta historiô, te, co szlë czedës 20 lat, terô z dzecma jidą. No nôwôżniészô je ta intencjô, że nawet jak jidze jeden òdcynek, czë 10 kilométrów, czë jeden dzéń, czë dwa, to je wszëtkò intencjô. Tak że lëdze jidą, tak jak kòl dlô mie tim przewòdnikã pierszim béł ksądz Trela w 91. rokù, bò jô zaczął, òn skùńcził. Tak dlô tëch lëdzy własnie to, że òni jidą własnie ze swòją intencją, nié? Na Jasną Górã. Nôwôżniészé, gôdóm, żebë dzãkòwac, nôwôżniészé, żebë ceszëc sã, że Bóg je w sercu, a pózni ta jakôs ta przeproszenié, czë mòże jakôs takô prosba, nié? Żebë to pózni, że ten Pón Bóg dôwôł siłã nóm w tim wszëtczim. To kòżdi mô swój krziż i swòje rzeczë, nié? To nie je w ògóle cãżkò, bò jô jidã ju 33. rôz, nié całé terôzka, nawet jeden czë dwa etapë, ale to je ju tak w głowie, że człowiek mô, jak jidze intencjô, to nick gò, nawet jak gò bòli, to nick gò nie bòli, jidze i nie narzékô.
A kiedy miłość zakwita w sercach ludzi, jakże cudowny jest wtedy ten świat. Raz, dwa, trzy i cały świat,
cały świat, cały świat. Chcemy być dla ludzi, którzy nas spotykają, takim świadectwem wiary, też poprzez modlitwę, poprzez śpiew, który nam towarzyszy na trasie. To nasze trzymanie z Panem Bogiem, no to jest też sam fakt, że myśmy wyszli w ogóle na szlak, że każda z tych osób, która tutaj jest, poświęca swój czas, swoje zdrowie. A druga sprawa to właśnie ta modlitwa, ten śpiew, który nam towarzyszy, który uświęca nasze wędrowanie, który uświęca naszą drogę i nasze życie, bo przeżywamy każdy ten dzień przez Eucharystię, przez szkołę modlitwy, przez modlitwy w drodze. Przeżywamy po prostu z Panem Bogiem.
Tu są prawie sami sëwi, stôri i krzëwi, ale Bògù dzãka, më jesz jidzemë, jesz pôrã lat ta pielgrzimka mdze dôra.
Bò je za co pòkùtowac i za co Bògù dzãkòwac i za kògò sã mòdlëc. Tak że ti lëdze, co tu jidą, to młodszich tu je corôz mni, wiara dżinie, Kòscół pòmaleszkù ùmiérô, Kaszëbi młodi òd Bòga òdchòdzą, ale kò më mòżemë za nich kąsk westchnąc, pòcerpic, sã zmòknąc, tak że w Bògù je nôdzeja, a jak nas chto ùretô, to je Matkô Nôswiãtszô z Jasny Górë.
No, ale
i ti dbë jô jem i bez to jô jidã i òpòwiôdóm Ewangeliã, tej se cos smiésznégò rzekã, żebë lëdze sã nie przewrócëlë òd ùcemiãgù. I tak to je z nama.
Aha. A na pielgrzimce, jak sã jidze òb drogã, téż je czasã smiészno?
Ò, to sã nierôz zdarzi tak, że wszëscë płaczą i ze smiéchù i ni mògą dali, nié? Ale normalnie, tak jak dzys më jesmë mało słabò wëspóny i wszëscë wëzdrzą tak na letkò, letkò, jak to zmarachòwóny. Tak że witro bãdzemë përznã dłëżi spelë, bãdzemë lepi wëzdrzec.
Wyszło 180 osób, ale dotrze na pewno więcej, bo na te ostatnie etapy zawsze pielgrzymi się dołączają. No, trudność pielgrzymowania w pielgrzymce kaszubskiej jest taka, że to jest 638 kilometrów i 19 dni. To jest strasznie dużo. I nieraz po prostu, no, codzienne obowiązki, codzienne zadania uniemożliwiają udział w całej pielgrzymce. Ale zapraszamy chociażby na kilka dni. Można się do nas dołączyć na każdym etapie, pójść jeden dzień, dwa, skorzystać z weekendu, czy po prostu wziąć sobie tydzień urlopu i chociaż przez tydzień z nami pielgrzymować. Więc ta liczba, ona cały czas się zmienia, ona oscyluje między 130 a 230, w zależności, jakie to są dni. W weekendy zawsze jest więcej pielgrzymów. Na wejście na Jasną Górę zawsze też dojeżdża do nas jeden albo dwa autokary z pątnikami. Dużo osób dociera indywidualnie, także wchodzimy w bardzo licznej grupie, ale tak całość od A do Z to około 120-130 osób. W bliskiej odległości czasowej razem z nami wchodzą pielgrzymki diecezji pelplińskiej. Wraz z nami, Kaszubami tutaj z archidiecezji gdańskiej, wchodzi pielgrzymka gdyńska, która przecież też ma kaszubskie korzenie, pielgrzymka gdańska. Jest ten klimat kaszubski jak najbardziej, jest to podkreślone też przez nasze kaszubskie stroje, przez nasze kaszubskie barwy, więc rzeczywiście jest żółto, jest czarno na błoniach koło Matki Bożej, kiedy już wchodzimy na Jasną Górę.
Bóg w sercu, siła ducha, dobre buty. Co jeszcze jest potrzebne, żeby przejść z Helu na Jasną Górę?
Pewnie odwaga, trochę szaleństwa, żeby się porwać na coś nieoczywistego i na pozór niemożliwego i trudnego. Odrobina wiary i to w zupełności wystarczy. A na pewno otwartość na to zaproszenie ze strony Pana Boga i gotowość, żeby zrobić coś wyjątkowego.